Widzowie, na Maku dzisiaj będziemy posz- poszukiwać diamenty. Mm, Wychodzimy. Z mroku, widzowie. Dobra. Idziemy, idziemy. No, chodzimy w dół. Teraz jak kanał kopię, to możecie wejść, e, zasubskrybować ten kanał. Dajcie łapkę w górę, chcecie więcej takich odcinków z Minecrafta. Mm. Możecie wejść wtedy kanał, bo tam mam e, z Minecrafta buduję żabkę, więc zapraszam. Nikogo nie zmuszam, ale no, zapraszam. Dobra, widzowie. Kupujemy się. Nie, tu nie ma co. Nie ma co. Jestem w świecie kreatywnym, więc do góry. To jest właśnie fajne w tym i nikt mnie nie zabija. Dobra. Szukajemy. Gdzie to może być? Co tam się dzieje? Tu jest? Lawa. Aha. Hmm. Super. Gdzie to może być? Lamy! Jakie fajne. Ja nie mogę. Ale fajne lamy. Nie będę ich zabijał. Wchodzimy pod ziemię. Będzie. Widzowie, ale wpadłem w gorącą lawę. O nie.